No siema siema, witam was w nowym roku, Vodeq z tej strony, a dzisiaj opowiem wam 20 ciekawostek o trawiastych Pokemonach. Tym odcinkiem rozpoczynamy serię, która planowo będzie pojawiała się co tydzień i będzie zależała od was. Za każde 10 łapek w górę dodaję jedną ciekawostkę do następnego odcinka. Oryginalnie zawsze będzie ich 20, więc to od was zależy, ile ciekawostek będzie o następnym typie. Dodam też, że to wy wybieracie typ, o którym porozmawiamy sobie za tydzień. Napiszcie w komentarzu, o jakim typie chcecie następny odcinek, a ja nagram o tym, który będzie miał najwięcej polubień. Dobra, po tym przydługawym wstępie lecimy z ciekawostkami. Gdyby połączyć statystyki każdego trawiastego Pokemona w jedne, to wyglądałyby one w ten sposób. A gdy podliczymy tak samo wszystkie trawiaste Pokemony, tylko w pełni zewoluowane, to wyglądałyby tak. Istnieje 49 Pokemonów czysto trawiastych, a ogólnie jest ich 130. W grach Pokemon dane jest nam się zmierzyć z 7 liderami typu trawiastego. W piątej generacji wprowadzono najwięcej trawiastych Pokemonów w historii, bo aż 21, a najmniej w szóstej, bo tylko 9. Trawiasty typ został połączony z każdym istniejącym typem w historii. Snivy ma najniższe statystyki ze wszystkich trawiastych Pokemonów. Turtwig jest jedynym trawiastym starterem, który może poznać wodny ruch przez wbicie levela. Tym atakiem jest Withdraw. W becie gry Pokemon Red i Blue Tangela nazywała się Meduza. Oczywiście było to nawiązanie do postaci z greckiej mitologii Meduzy. W wersji 1.0.1 w grze Legends Arceus występował błąd, w którym Cherrim w słonecznej formie był niemożliwy do złapania. Na szczęście naprawili to w następnym update'cie. Ze wszystkich Pokemonów możliwych do zdobycia w grach z czwartej generacji, Tropius jest jedynym ekskluzywnym Pokemonem dla wersji Platinum. Snover i Abomasnow to jedyne Pokemony trawiasto-lodowe, więc jak traficie na taką kombinację w Pokedoku, to wiecie, co pisać. Początkowo Decidueye miał być dodany do gry Super Smash Bros. Ultimate, lecz dyrektor Masahiro Sakurai zdecydował, że jednak zamiast niego dodadzą tam Incineroara. Lotada, Sunkerna oraz Bramblina łączy jedna rzecz. Wszyscy mają najniższą statystykę obrony ze wszystkich trawiastych Pokemonów. Zimowa forma Deerlinga nigdy nie pojawiła się w anime, mimo że ten Pokemon istnieje już 13 lat. Ze wszystkich Pokemonów, które ewoluują przez trade, Trevenant jest jedynym Pokemonem, którego można złapać na dziko w tej samej grze, w której miał swój debiut. Cherubiego można znaleźć w każdym drzewie. Miodowym, tym co uderzasz w nie headbuttem, no i jagodowym. Bellossom jest jedynym Pokemonem, którego preewolucja ma dwa typy, a on ma tylko jeden typ, którym oczywiście jest trawiasty. Zgodnie z Pokédexem z gier Diamant i Perła, Leafeon, Glaceon i Umbreon mają takie same odciski stóp. Tak, wiem, dziwna ciekawostka. Carnivine to jedyny Pokemon, który ma abilitkę Levitate, jednocześnie będąc odpornym na typ ziemny, nawet i bez niej. Ogerpon poznaje wszystkie swoje ruchy co 6 leveli, nie licząc oczywiście pierwszego levela. I to by było dzisiaj na tyle. Nie zapomnijcie napisać w komentarzu, o jakim typie chcecie kolejny film. Najbardziej lajkowany komentarz będzie oczywiście wzięty pod uwagę. No i nie zapomnijcie o tym, że każde 10 łapek to dodatkowa ciekawostka w następnym odcinku. Ja już wam więcej czasu nie zabieram. Ja byłem Vodeq. Do następnego. Nara!